Cześć! W tym wideo zdradzę Ci moje sposoby na większą produktywność, na lepszą efektywność w biznesie, dzięki którym będziesz mógł wykonywać w ciągu 4 godzin więcej niż inni wykonują w ciągu 8 czy też nawet 12 godzin. Są to sposoby, które nabyłem w licznych książkach, w licznych kursach, sprawdziłem w praktyce i pokażę Ci taką właśnie esencję w formie takiej pigułki, co zadziałało na mnie najlepiej i myślę, że jeśli wprowadzisz przynajmniej połowę z tych rzeczy w swoje życie, już po pierwszym tygodniu zobaczysz dużą różnicę. Tak jak mówię, sposoby te wynikają z mojej praktyki. Nagrałem przez ostatnie 5 lat ponad 400 filmów na YouTube'a, w międzyczasie oczywiście też prowadząc dwie firmy i wychowując dwoje małych dzieci, także myślę, że mam prawo tutaj mówić o swoich sposobach na produktywność, na efektywność, ponieważ stoją za tym realne wyniki. Zanim przejdziemy do tych moich tipów, do tych moich sposobów na lepszą produktywność, lepszą efektywność, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału oraz przypominam, że w opisie tego filmu znajdziesz link do moich autorskich kursów na eakademia.online, a partnerem tego kanału jest firma CyberFolks, także jeśli jeszcze nie masz hostingu oraz domeny, to w opisie tego filmu znajdziesz link do CyberFolks z moim kodem rabatowym. I tak zaczynamy od planu. Wszystko co dobre, wszystko co ma mieć ręce i nogi, co ma być sukcesem i zrealizowanym celem, musi zacząć się od planu. Plan powstaje w głowie, następnie z głowy ja swoje plany przelewam na papier i tak od ogółu do szczegółu przechodzę właśnie z realizacją swoich celi. Więc od ogółu do szczegółu. Ja planuję nie w cyklach rocznych, tylko w cyklach 12-tygodniowych. Dlaczego 12 tygodni? Jest taka książka właśnie 12-tygodniowy rok, którą zachęcam, abyś przeczytał. I tutaj streszczę to, co ja z tej książki wziąłem właśnie dla siebie, taką esencję. Chodzi o to, aby planować nasze cele w takich właśnie cyklach kwartalnych, czyli nie na cały rok, tylko na 12 tygodni. Dlaczego? Ponieważ większość osób nie realizuje swoich celi, a większość osób planuje właśnie w takich cyklach rocznych. Więc ja też wychodzę z tego założenia, że jeśli coś nie działa dla większości osób, to należy robić coś zupełnie innego. Dlaczego nie rok? Ano dlatego, że rok jest... Zazwyczaj ludzie, którzy wpisują cele na cały rok, zbyt siebie przytłaczają siebie ilością tych celi lub są to cele nierealistyczne. Rok też jest na tyle dużą taką jednostką czasu, że możemy przekładać, tak? Mamy styczeń, mamy luty, przekładamy przejście do tych naszych zadań, bo jeszcze mamy przecież 10 miesięcy. Natomiast 12-tygodniowy rok jest to na tyle duża jednostka czasu, że jesteśmy w stanie zrobić przez ten rok, przez te 12 tygodni, czyli przez 3 miesiące, zrobić coś sensownego, zrobić coś dużego, no na przykład wydać kurs online, tak? Przez 3 miesiące jesteś w stanie zrobić i wydać swój kurs online, a z drugiej strony nie jest to na tyle, jest to na tyle jednostka czasowa mała, że możemy, że tak powiem, ogarnąć w swojej wyobraźni te 12 tygodni i podzielić swoją pracę na te 12 tygodni. I później właśnie, przechodząc od każdego tygodnia, planujemy każdy tydzień, każdy dzień. I tak właśnie mając ten 12-tygodniowy rok, ja zawsze sobie biorę cele podzielone na trzy kategorie, czyli cele biznesowe, cele na rozwój osobisty i cele, jeśli chodzi o zdrowie. Tutaj będziemy oczywiście omawiać te cele biznesowe. I dla każdego celu wyznaczam po 3-4 różne takie pomniejsze cele, tak? Jeśli moim właśnie w tym 12-tygodniowym roku w tej sekcji cele biznesowe ustalam sobie 3-4 cele i może to być właśnie na przykład nagram 12 filmów na mój kanał na YouTubie, tak? Więc jest to łatwo ogarnąć, ponieważ wychodzi jeden film muszę nagrać przynajmniej jeden film na tydzień. Mam nad tym kontrolę, tak? I wiem, że muszę zacząć robić to już teraz, dzisiaj, kiedy zaczyna się ten 12-tygodniowy cykl, ponieważ już za tydzień, jeśli tego nie zrobię, będę musiał nadrobić i nagrać przez tydzień dwa filmy, tak? Kolejne takie moje cele, jeśli chodzi o ten biznes, to tak jak mówię, na przykład wydam kurs i sobie dzielę, tak, że powiedzmy w pierwszym tygodniu planuję sobie rozpiskę, czego ma dotyczyć kurs, w kolejnych tygodniach nagrywam, w kolejnych tygodniach montuję i w kolejnych tygodniach zamieszczam i robię kampanię reklamową, więc łatwo to podzielić na te 12 tygodni, tak, więc zaznacz sobie te cele biznesowe. Kolejnym moim takim celem na przykład to jest nagrać 45 TikToków, czyli mniej więcej co drugi dzień, tak? Więc jest to łatwo nad tym mieć kontrolę. I gdy mamy już te zapisane cele na kartce, to bardzo ważne, aby napisać je na kartce. Jest to udowodnione naukowo, że cel zapisany na kartce jest dużo bardziej skuteczny. I codziennie, jeśli uda mi się zrealizować ten właśnie ten dzienny taki mały cel, który składa się na ten większy, na przykład nagram film na YouTube'a, tak, nagram film na TikToka, to zaznaczam sobie plusikiem, udało się, tak? Jeśli mi się nie uda, zaznaczam minus. Jest to bardzo ważne, w ten sposób codziennie widzę tą kartkę, widzę te cele, bo muszę tam zajrzeć, muszę zaznaczyć plusik bądź minusik i mam nad tym po prostu kontrolę. Jest udowodnione, że około 1000 razy są większe szanse na zrealizowanie celu, jeśli jest on zapisany odręcznie właśnie na kartce. Więc zaznaczam plusik albo zaznaczam minusik. I wierz mi, jeśli masz zaznaczyć minusik, jeśli czegoś nie udało Ci się danego dnia, tygodnia wykonać, to będziesz czuł bardzo duży dyskomfort przed kolejnym dniem, tygodniem, że nie zrobiłeś i będziesz starał się, że tak powiem, nadrobić, aby więcej tego minusa nie było, tak? Więc właśnie to jest to planowanie na tydzień, więc co niedziela po prostu lub poniedziałek rano sobie siadam i planuję na cały tydzień zadania, tak? Takie, tylko chodzi oczywiście o te zadania, nazwijmy to duże. Nie piszę tam, że odpisywać na maile, oddzwonić do klientów, czyli tak zwana bieżączka, ponieważ nie to jest tutaj najważniejsze, tak? Dla nas najważniejsze są te duże, duże Duże cele, które piszemy na tydzień, tak? I dalej już przechodząc właśnie od ogółu do szczegółu, po tygodniu mamy planowanie na każdy dzień. Więc mamy każdy dzień, sobie wstaję i biorę karteczkę i sobie planuję na każdy dzień listę zadań, która jest podzielona też na dwie takie kolumny. W lewej kolumnie są to takie rzeczy, które, że tak powiem, popychają mój biznes do przodu, które chcę zrobić, znaczy które zawsze wychodzę z tego założenia, jak mówił Covey w swojej książce 7 nawyków skutecznego działania, zawsze sobie zadaj pytanie, czy to, co robisz w tej chwili, przybliża cię do twojego celu, czy cię od tego celu oddala, tak? Więc jeśli ja na przykład, nie wiem, odpisuję na maile, no to jest to taka rzecz, która mnie raczej do moich celów nie przybliża, tak? To jest taka raczej bieżączka. Dlatego właśnie dlatego proponuję Ci podzielić to na dwie kolumny. Pierwsza to te zadania takie strategiczne, które zaplanowałeś sobie, które Cię przybliżają do Twojej listy celów, do realizacji Twoich zadań, tak? A po prawej stronie właśnie piszesz sobie taką bieżączkę, tak? Czyli takie te pierdoły, które po prostu musisz wykonać każdego dnia, ale nie mają one większego strategicznego zadania, znaczenia dla Twojego biznesu, tak? Więc w ten sposób sobie planuję właśnie dzień. I zawsze, jeśli są te rzeczy właśnie strategiczne w tej lewej kolumnie, to zawsze zadawaj sobie pytanie, czy są to rzeczy, które przybliżają mnie do realizacji moich marzeń, celów, tak? Bo już prowadząc firmę te kilka lat, doszedłem do wniosku, że cały czas przewracając te usługi od klienta do klienta, są nieraz takie usługi, na przykład, nie wiem, poprawki po kimś, które mnie nie przybliżają. To jest to sprzedawanie swojego czasu za pieniądze i nijak to nie buduje moich, że tak powiem, przychodów pasywnie. Natomiast rzeczy, które są strategiczne, czyli właśnie nagrywanie filmów dla Ciebie, dzielenie się swoją wiedzą, te filmy żyją, będą na mnie pracowały, będą sprzedawały moje kursy, to są takie właśnie rzeczy strategiczne i te rzeczy powinniśmy właśnie robić, tak? Więc w ten sposób właśnie sobie dzielę plan od ogółu do szczegółu, od 12 tygodni przez każdy tydzień, poprzez każdy dzień podzielony na dwie kolumny, z rzeczy strategiczne oraz rzeczy bieżączkowe. I przechodzimy już właśnie do tego Twojego dnia, mojego dnia. Pierwszy punkt to, tak jak właśnie powiedziałem, dzielę sobie ten dzień na dwie, te zadania tasków te do zrealizowania na dwie grupy. Kolejna rzecz, Pomodoro. Pomodoro jest to świetna technika, która zwiększy bardzo Waszą produktywność, efektywność. Polega ona na tym, że pracujemy w takich blokach czasowych. Pracujemy w blokach czasowych 25 na 5, czyli 25 minut pracujesz, 5 minut odpoczywasz. 25 minut pracujesz, 5 minut odpoczywasz. Robisz takie 4 rundy, czyli w sumie będziesz miał 2 godziny takiej pracy i po 4 rundach robisz sobie dłuższą przerwę, na przykład półgodzinną, 45 minut i później znowu robisz sobie takie 4 rundy i gwarantuję Ci, że robiąc takie w sumie 8 takich rund po 25 minut, będziesz bardziej, bardziej efektywny. Jest to również udowodnione. Są aplikacje na telefon, są rozszerzenia do przeglądarki, które właśnie zainstalują Ci taki właśnie licznik, który będzie odmierzał Czas na pracę, czas na odpoczynek. I działa tutaj właśnie psychologia. Psychologia tego deadline'u, tego mijającego czasu, że chcemy wykonać jakieś zadanie, jeśli mamy określoną jednostkę czasu na nie, tak? W moim przypadku jest to 25, w tym przypadku jest to 25 minut właśnie według tej techniki Pomodoro. Kolejna rzecz, oczywiście każdy dzień, tak jak mówiłem, mamy listę, bardzo ważne, aby mieć na każdy dzień listę i zawsze na tej liście znajdzie się takie zadanie, które jest tą taką żabą, czyli takie zadanie brzydkie, oślizgłe, które nie chce nam się za nie zabierać, to jest ta żaba. I według Briana Tracy, autora właśnie książki Zjedz tę żabę, zaczynamy właśnie nasz dzień od wykonania tego zadania, które nam się nie chce za cholerę wykonać, tak? Dlaczego? Ponieważ robiąc to zadanie, w naszej głowie od razu będziemy czuli dużą satysfakcję, że zrobiliśmy te najgorsze zadanie i nic w ciągu dalszego dnia, nic gorszego nas już nie może spotkać, tak? Bo już te najgorsze zadanie mamy za sobą. Mamy te poczucie sprawczości, że zrobiliśmy te najważniejsze zadanie. Kolejna bardzo ważna rzecz, czyli nie dla multitaskingu. Nie robimy kilka rzeczy naraz. Jeśli włączasz sobie ten stoper 25 na 5, to przez 25 minut robisz jedną rzecz, nie skaczesz pomiędzy aplikacjami, pomiędzy stronami, nie scrollujesz telefonu, tylko przez te 25 minut skupiasz się tylko na jednej rzeczy. Bo później powrót, jeśli coś Cię zdekoncentruje, zajmiesz się innym zadaniem, to powrót do tego pierwszego zadania zajmie Ci bardzo dużą ilość czasu. Kolejna rzecz, zasada 3 minut. I pod tą zasadą 3 minut mam tutaj dwie świetne techniki, które nazywają się w ten sam sposób. Pierwsza technika polega na tym, że czasem są takie dni, że naprawdę nam się rzeczywiście nie chce za coś zabrać. Tutaj jest taka technika, to jest zjedz tę żabę, ale nieraz ta żaba nas po prostu tak przytłacza, że jest po prostu gorszy dzień. Zasada ta polega 3 minut na tym, że poświęć tej najgorszej rzeczy, którą masz do zrobienia jednego dnia, 3 minuty, tylko 3 minuty. I sprawdź, co się stanie po tych 3 minutach. Jeśli dalej po tych 3 minutach ta żaba jest tak obrzydła, że nie, jednak nie, 3 minuty to dość, to po prostu zostaw to zadanie, przystąp do kolejnych. Ale statystycznie, to też tak ze swojego doświadczenia wiem, że te 3 minuty już na tyle Cię wdrożą w wykonanie tego ciężkiego, tego zadania, którego nie chcesz wykonać, że zrobisz go do końca, więc to jest świetna zasada. Druga odmiana tej zasady, zasady 3 minut, polega na tym, że jeśli już zabierasz się do tej swojej listy zadań i masz te cele z tej kolumny, gdzie masz sprawy bieżączkowe, że tak powiem, to zacznij od tych rzeczy, od tych takich, jak ja to nazywam, pierdół, które nie zajmą Ci dłużej niż 2-3 minuty. Dlaczego? Ponieważ jeśli masz na swojej liście dużo takich zadań małych, 2-3 minutowych, zabieraj się od razu do ich wykonania, ponieważ myślenie o tym, że musisz je zrobić w Twojej głowie, zabiera Ci energię, zabiera Ci witalność, zabiera Ci czas. Myślenie o tych rzeczach zajmie Ci więcej czasu niż zabranie się do nich i po prostu je wykonanie, tak? Od razu tych 2-3 minutowych.
Kolejne świetne techniki to prawo Parkinsona. Nie chodzi tutaj o tego pana Parkinsona, od którego nazwiska ma swoją nazwę ta bardzo niemiła choroba. Chodzi o innego pana Parkinsona. Chodzi o to, aby według tego prawa, aby dawać sobie deadline'y na wykonanie danego zadania. To się trochę wiąże z tą zasadą Pomodoro, gdzie mamy 25 minut na wykonanie, taki blok, gdzie mamy właśnie na wykonanie jakiegoś tam tasku, na jakiegoś tam zadania. No oczywiście nie wszystkie zadania da się zrobić w ciągu 25 minut. Ja na przykład sobie ustalam, że na ten materiał, na nagranie tego materiału, zapisanie go, wysłanie do obróbki, ustawiam sobie taki deadline 60 minut, tak, że mam się w godzinie zmieścić ze wszystkim, czyli mniej więcej wychodzi dwa razy według tej techniki Pomodoro, czyli dwa razy po 25 minut, tak? I w takiej właśnie rutynie muszę się zmieścić. Gdy mamy ten deadline, mamy ten czas, jaki sobie dajemy, dużo szybciej, dużo bardziej efektywnie nam się pracuje. Kolejna metoda, omiń ciało migdałowate i zjedz słonia. Jeśli widzimy zadanie bardzo duże, to właśnie w tym naszym ciele migdałowatym już pojawia się może nie zniechęcenie, tylko opór. Opór, ponieważ przytłacza nas sama myśl, że musimy poświęcić jakąś dużą jednostkę czasu na dane zadanie, tak? Na przykład ostatnio wziąłem się za aktualizację kursu Jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, do którego oczywiście link znajdziesz też w opisie tego filmu. Jeśli chcesz zarabiać w domu wygodnie, z kim chcesz robić strony internetowe, to właśnie jest w opisie tego filmu link do tego kursu. I gdy właśnie zacząłem planować sobie aktualizację tego kursu, no to mnie trochę to przytłoczyło, tak? Bo wiedziałem, ile rzeczy nowych się nauczyłem, ile nowych rzeczy chcę przekazać moim kursantom. I tutaj właśnie świetna okazała się ta technika słonia, aby ominąć to ciało migdałowate, aby nie myśleć o tej całej aktualizacji, tak? Podzieliłem sobie tą aktualizację na 5 modułów. Wybrałem sobie z tych 5 modułów pierwszy moduł, który właśnie dotyczy efektywności i produktywności i mentalności przede wszystkim właśnie nastawienia do biznesu online, do pracy zdalnej w domu. I skupiłem się tylko właśnie na tym module, zrobiłem mapę myśli, co chcę w tym module zamieścić, jakie punkty, co chcę moim kursantom przekazać, bo właśnie jest takie powiedzenie właśnie, jak zjeść dużego słonia. Kawałek po kawałku, tak? Więc jeśli mnie ten duży słoń przeraża, ta aktualizacja mojego kursu, to dzielę sobie na takie malutkie partie, lekko strawne i tylko skupiam się na tych małych partiach. Świetna technika, która też na przykład pomaga ruszyć tyłek, jeśli chodzi o trening, tak? Kiedyś, gdy tej techniki nie znałem, jeśli szedłem na trening, to mnie przerażało, czułem się taki przytłoczony, że muszę zrobić 16 serii i gdzieś tam robiłem jedną serię, wiedziałem, że jeszcze muszę zrobić 15. Natomiast teraz nie myślę o tym, że ile mam do końca, tylko skupiam się na jednej serii, na każdym kolejnym powtórzeniu, tak? Czyli dzielę ten duży trening na serię, serię na powtórzenia i skupiam się tylko na najbliższym powtórzeniu. Tak samo ty, podziel tego słonia na małe kawałki i skup się tylko na tym małym kawałeczku, nie myśl, niech twoje myśli nie idą w kierunku tego, co jeszcze musisz dalej zrobić. Tutaj powtórzyła się, widzę, zasada zjedz tę żabę. Dalej mamy zasada Pareto. Zasada Pareto, czyli 20 na 80, 80 na 20. Chodzi o to, że za 80% naszych wyników, efektów odpowiada tylko tak naprawdę 20% jakichś tam czynności, tak? Vilfredo Pareto, czyli włoski ekonomista, taką właśnie zasadę ustalił dla ekonomii, że 80% majątku światowego jest w rękach tylko 20% bogatych ludzi, a większość społeczeństwa, czyli 80%, ma w swoich rękach zaledwie 20%. Ale ta zasada Pareto też idzie na inne dziedziny życia. Zobacz na swoją odzież w swojej szafie, przez 80% czasu korzystasz tak naprawdę z 20% tylko odzieży. Dlaczego akurat tutaj mówię o tym? Dam sobie rękę uciąć, bo też tak u mnie właśnie było, że 80% dochodu, zysków w mojej firmie stanowiło tylko 20%, że tak powiem, usług, rzeczy, które tworzę, tak? Czyli przez 80% czasu, który poświęcałem swojej firmie, te 80%, które zjadało mi 4/5 mojego czasu, generowało tylko powiedzmy 20% przychodu, tak? Były takie pierdoły, które po prostu wyciąłem. Jakieś poprawki po kimś, strony, które gdzieś tam wcześniej były źle wycenione, jacyś marudni klienci, tak? Więc robiłem rzeczy przez 80% czasu, które generowały mi marne 20%. Natomiast ochłapy, że tak powiem, tego czasu, czyli ta 1/5, poświęcałem na rzeczy ważne, jak na przykład nagrywanie filmów na YouTube, co podnosiło sprzedaż moich kursów, co robiło i robi mi dalej dochody. Więc wycinaj ze swojej działalności. Nie jest tylko taka zasada dotycząca właśnie produktywności, ale także ustalenia priorytetów w swoim biznesie, tak? Zobacz, pomyśl, co możesz wyciąć, co możesz wyeliminować ze swojego biznesu, co nie daje Ci efektów, a przeżera Ci, że tak powiem, masę czasu. Może nie 4/5, ale na pewno są takie czynności, które są bez sensu, które możesz po prostu usunąć, a odzyskany czas skupisz się na tym, co naprawdę działa dla Ciebie najlepiej. I ostatnia tutaj z tych metod, czyli zdejmij ten dres. I tutaj akurat Wojtek Cejrowski wspominał o tej zasadzie. I to faktycznie ma swoje odzwierciedlenie. Jeśli pracujesz w domu, jeśli pracujesz ubrany tak, jak się ubiera człowiek w domu, nieraz człowiek potrafi, kiedyś tak było, potrafiłem przełazić cały dzień powiedzmy w piżamie, no bo nigdzie nie wychodzę, nie muszę, to i moja mentalność nastrajała się, że tak powiem, do tej piżamy. Jeśli ja byłem w piżamie, to i działałem w takim trybie półsennym, że tak powiem, piżamowym. Od razu, jeśli się ogarniesz, szybko ubierzesz, tak jakbyś poszedł po prostu do ludzi, do biura, to od razu twoja produktywność, twój organizm, twoja mentalność dostosuje poziom do twojej odzieży. Więc może niekoniecznie chodzi tu o to, abyś zakładał garnitur w domu i chodził w koszuli, ale coś w tym jest, że chodzenie w dresie, w piżamie po prostu rozleniwia, twoja mentalność też za tym po prostu idzie. Także to były moje tipy na lepszą produktywność, lepszą efektywność. Zachęcam Cię do moich kursów na eakademia.online, gdzie między innymi uczę, jak właśnie zarabiać na tworzeniu stron internetowych. To wszystko na dzisiaj, trzymaj się, cześć!